Serwusik. Dzisiaj sobie porozmawiamy na temat taki bardzo ciekawy, czy warto ratować ogólnie sprzęt audio z starych czasów Unitra. Ale w sumie i nie tylko Unitra, bo każdy sprzęt można uratować jak najbardziej. Jest to wskazane, ale odpowiemy sobie na pytania między innymi, dlaczego warto ratować taki sprzęt. Po pierwsze, według mnie jest to uhonorowanie i hołd dla konstruktorów. Pamiętajmy, że sprzęt Unitry był produkowany w czasach bardzo wielkiego niedoboru ogólnie. Konstruktorzy robili wszystko, co tylko mogli, aby zapewnić cokolwiek na rynku i zrobiono coś z niczego. Bardzo często brakowało w poszczególnych zakładach produkcyjnych ze zjednoczenia Unitra wiele podzespołów, takich jak chociażby w przypadku wzmacniaczy to tranzystorów, elektrolitów i tak dalej, i tak dalej. Nie można było kupić też między innymi tego sprzętu audio zacnego, albo i niezacnego, to już zależy od Was. Element historii, jaki Unitra przedstawia obecnie, jest to też swego rodzaju sentyment dla bardzo wielu osób, którzy nie mogli kupić w tamtych czasach tego audio, z tego względu, że było bardzo drogie i było niedostępne. Ja tutaj nie mówię o popularnych konstrukcjach typu yy, z amplitunerów weźmy chociażby Dueta, czy Amatora, albo też i Zodiaka, ale na przykład radioodbiorniki typu tutaj ten Elizabeth obecny, czy Radmor pięćdziesiąt jeden zero zero, pięćdziesiąt jeden zero dwa, amplituner Mercury D S H trzysta trzy A. To są odbiorniki hi fi i bardzo często były wtedy nieosiągalne i bardzo, bardzo drogie. Koszt naprawy zazwyczaj jest nieduży w porównaniu do współczesnego audio, jaki można nabyć, bo nieraz kilkadziesiąt tysięcy złotych można wydać na sam wzmacniacz, nie mówiąc o zestawach głośnikowych i gdzie jeszcze reszta całego audio. A w tym przypadku wystarczy wydać kilkadziesiąt złotych na naprawę takiego urządzenia i można dać drugie życie na kolejne lata, aby ta Unitra przetrwała na kolejne lata u innych właścicieli. Zazwyczaj radioodbiorniki i wzmacniacze konstrukcji Unitry są to powielane konstrukcje przez kilkanaście lat. Są one prostymi, w miarę prostymi urządzeniami do naprawy. Jeśli ktoś ma troszeczkę wiedzy na ten temat, może to sam zrobić, naprawić, wcale nie wydając bardzo dużych, ogromnych kwot pieniężnych. Kolejnym aspektem dość bardzo ciekawym jest chociażby ratowanie. Kolejnym aspektem dość ciekawym i ważnym zarazem jest jak najmniejsze obciążenie dla środowiska, gdyż na przykładzie wyprodukowania całego głośnika nowego, a w porównaniu do wymiany zawieszenia górnego, logicznym jest, że mniej obciążymy, mniej zużyjemy energii, mniej zużyjemy wody do procesu produkcyjnego głośnika przy wymianie tylko i wyłącznie zawieszenia górnego w samym głośniku. Ale i nie tylko, bo również nie trzeba zużywać, nie tylko pochłaniamy energię oraz wszelkie materiały, ale również zaoszczędzone dla nas, dla nas są to pieniądze, bo jakby nie patrzeć, kupno nowego głośnika, a naprawa starego, często gęsto jest to około pięćdziesiąt procent wartości nowej rzeczy, a nawet i mniej. Warto uratować starą rzecz, niż zakupić nowe. Ostatni aspekt, jaki poruszę, to satysfakcja. A satysfakcja jest gwarantowana przy posiadaniu chociażby albo uruchomieniu takiej rzeczy samemu. W przypadku, gdy ktoś nie posiada wiedzy, nie ma możliwości, nie posiada narzędzi, można oddać to do kogoś, kto zna się na tym, zna się na rzeczy. Mamy też wtedy pewność, że przy fachowcu zostanie naprawione to odpowiednio, ale też uratujemy kolejną rzecz, uratujemy kolejną rzecz spod loga Unitra i satysfakcja jest gwarantowana, gdyż tych urządzeń niestety jest coraz mniej. Nie przybywa tego, gdyż już od kilkudziesięciu lat nie jest to produkowane, a tych urządzeń jest coraz mniej. Wiadomo, jest to podawane gdzieś recyklingowi, recyklingowi, jest na złomach, w hucie. Niestety, tak jak mówię, tych urządzeń jest coraz mniej, nie coraz więcej.